Dobra, myślę, że tak będzie wyglądało lepiej.
Fryderyk, powiedz.
Dobra, czyli bierzemy sobie command blocka.
Cześć. Dobra, jeszcze raz.
Sobie pyk, chyba że jakieś fajne drzwi są w ogóle.
Cześć.
Dzisiaj wykorzystam na tym
Cześć wszystkim na moim <laughs> kanale.
Nie są jakieś takie super ekstra, ale są fajne.
Tutaj Szalona Minka 259 i mam tu telefon, ponieważ będę dzwoniła po Olę.
Dobra, weźmiemy takie. Nie będą to fajne rozwiązania. Weźmiemy sobie te drzwi. O, super to wygląda, dobra. Pyk i pyk, dobra. I będą dwa wejścia, jedno dobre, jedno złe. Dobra, i teraz tak, tutaj zrobimy pomieszczenie kolejne. Zrobimy sobie pyk, pyk. Dobra.
Czekajcie chwilę.
Pyk, pyk, pyk.
Czekaj.
Czego nie było? Dobra, tutaj muszę dać jakiegoś glowstone'a, bo jest bardzo ciemno. Dobra, damy tutaj w suficie. Pyk, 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 dobra. Jakieś mega duże, ale jest. Czyli weźmiemy sobie
Czekajcie, tylko zadzwonię po nią, bo ktoś do mnie puka.
pyk, set diamond, ok.
No Ola. Nie, jeszcze dzwonię. No Ola, kiedy przyjdziesz?
Pyk i pyk.
O, już jesteś pod drzwiami, okej, pa.
Diamond, dobra, mamy. Coś jakoś za mało.
Hejo!
O, hej, już jesteś.
O, zimno na dworze.
Źle to zrobiłem.
Dzięki. I dzisiaj robimy makijaż.
Coś cofnąłem.
Jak coś się popsuje, no to efekt, no i będzie na moim
Nie nasz kłopot.
Może
Instagramie.
Tak.
i tu.
Już końcowa ta. To ja chcę dzisiaj makijaż.
Nie, albo zrobiłem szybko. Nie wszedłem.
A ty ostatnio na coś stwierdziłaś.
<laughs> Dobra, ty siedzisz za to z boku. <laughs> Czekajcie.
Dobra, jeszcze tak robię.
Każdy powie swoją wersję i ja będę miała taki...
Tymi rzeczami obdarzę. Dobra.
Będę miała taki tęczowy, czy bardziej taki o.
Coś jeszcze? Taka szafka jeszcze, dobra.
Taki.
Okej. A ty będziesz miała jaki?
Tutaj mamy szafkę, ok.
No, że strona ten lewa będzie
Czy tutaj coś damy? Może coś damy tutaj.
Tutaj będzie zmarszczona, a
To jest tylko poduszka tak
tak
tutaj taka piękna.
naprawdę.
odświeżona.
Take it.
Dobra, a ja będę miała po prostu na czarny. Szary i biały.
A nie,
Dobra. A jak zauważyliście, mamy znowu to.
tutaj nic nie mamy.
Au.
O, co to jest?
A jeszcze mam takie dwa, bo to są ode
Soda.
No jeszcze to o.
mnie. Na ręce, a to na ten szyję.
Możemy Coca-Colę mieć.
To jest też moje, ale już
I będzie
Tak.
dam na zawsze.
Nie, nie mogę
Mój
Jeszcze
tego
BFF.
jak będzie lato, nie licz mnie, jak będzie lato, to może jeszcze pojedziemy i sobie kupimy po 10 takich.
Dobra, super. Mamy też chipsy i sosy.
Co ty na to?
Fajnie, fajnie. Przydałaby się jakaś kanapa jeszcze.
W jednym zestawie są trzy.
Tylko nie wiem, gdzie ona może być.
Okej, to kupimy, no to będziemy mieli 6, jak kupimy dwa zestawy.
Poczekajmy.
No i tak, no.
Po 7 zł są, czy tam po 5, nie wiem.
No.
Dobra, lecimy z tym tematem.
Dobra. Uuu.
Masz jakiś... Nie wiem, jak pomarszczki zrobić.
Nie, to jest poduszka.
Pomarszczki?
No, bo jestem po drugiej stronie stara.
O, może to sobie, dobra, to poduszką sobie zrobimy.
Jakie pomarszczki?
Zmarszczki.
Jakie zmarszczki?
Zobaczmy, że jakieś lampy są fajne.
Dobra.
Najpierw lecę z taką bazą.
Nie, to jest ale to jest fajne w ogóle.
Ja zamiast bazy używam mojego kremu.
Czuję, jakby
To nie może być malowane.
A ty bierzesz bazę?
to było okno.
A co to baza?
Dobra, spoczko.
Taki krem albo jakaś tam baza
Okej, dobra, tutaj to
A, nie pamiętam.
jakaś.
Ja to!
zostawiam w ten sposób. I tutaj zrobimy coś
No dobra, dawaj.
Mało.
bardziej cięższego, można powiedzieć.
<laughs>
Dobra, jest, udało się.
A ty czemu siebie nie pokazujesz?
I teraz zrobimy tak.
No nie. Nie.
Będzie tak na ciebie dzisiaj, bo wczoraj było na mnie, to dzisiaj na ciebie, okej?
Dobra.
I to mnie chroni przed pryszczami.
Tak. Co?
No, mi jeden wyskoczył.
Przez malowanie.
Nie, tak w ogóle. O co widzisz?
Pyk.
Aha.
A! Tak. I zrobimy tak.
Ja dziś jestem brzydka.
Wiecie?
No, dziś jesteś stara i taka <laughs> bardzo brzydka.
Okej, dobra, udało się.
Jesteś bardzo stara, masz 100 lat.
No i tu zrobimy fajne przejście.
A ja jestem młoda i taka ładna.
A ty masz rok.
Ja? <laughs> To mój kuzyn już ma rok. Może ten. Nie pamiętam.
Dobra, ja już jestem prawie gotowy, Bella.
Mam jednorożca.
Twój kuzyn ma na imię Frytka.
Jak to? No tu już jesteś gotowa.
A twój?
Tak?
A twój?
Już jesteś gotowa. Już, już, Bella.
Jak twój ma na imię?
Mówię ci.
Na pewno brzydko.
Dobra, na koniec zrobimy walkę, więc zobaczymy jeszcze, czyja baza przetrwa dłużej.
A twój Mikołaj. <laughs> Nie wiem.
Nie!
Dobra, zrobimy sobie tak.
Widzicie, jak ona jest?
Tak.
<laughs> Weź, fuj, polizała mnie w szyję.
Serio?
Uważaj, bo cię zarażę. To może uciekaj stąd. <laughs>
Okej, dobra, teraz słuchajcie, nasze rzeczy.
Dziś pęd.
I to już będzie chyba koniec.
Ty dzisiaj pędzla używasz.
Dobra.
Nie! Uzywasz.
Tutaj.
Używasz?
To jest moja sekretna baza, może nie jest jakaś super
A ja Beauty Blendera!
A ja to i to o będę musiała sobie <laughs> pomogę, bo...
epicka, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc dajcie znać w komentarzach. Tutaj zrobimy zamknięcie i tutaj, dobra, wszystko działa. Super, dobra, tutaj.
A mi, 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 a
Wejście
A Mimi chce mieć wąsa?
mi, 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 mi.
to też.
Patrzcie. Dobra, widzimy się, jak to rozblendujemy.
Ja już mam koniec. I fence jeszcze tutaj. Tak ładnie. Ja tam nie nakombinowałem zbyt dużo, która jest warta. Dobra, okej. Tutaj zrobimy wejście.
Już jesteśmy.
Ta świnia, jak ja zamknąłem tutaj.
No tak jakby, bo jeszcze czoła nie rozsmarowane.
No, a ty jeszcze musiałaś dużo warstw, a ja ani jedną.
No dobra, gotowe. Dobra, Bela gotowa? Dobra.
Będziesz musiała umyć tą gąbkę, bo jest cała brudna.
Dawaj, dawaj, wychodzimy na zewnątrz. Najpierw ty do mojej bazy. Okej, dobra, Bela już jest gotowa, jest na game modzie 0, więc możesz tutaj wchodzić, zapraszam.
Game od zero.
Tutaj uwaga.
A, wam coś pokażę.
Uważaj jeszcze na świnki, bo one troszeczkę brudne.
To nie
O fu!
Ale reszta jest w porządku, więc teraz musisz znaleźć wejście.
Mi pan!
Dawaj, szukaj.
Ale syf.
O nie! Dlaczego teraz tą wybrałaś?
To mój syf.
Co? Nie ma schodów. No co ty? Wow, weszła Bella!
Ej!
Ja ciebie nie dotknęłam nawet.
Udało jej się, zobaczcie, dobra.
A ja ciebie polizałam.
Tak. Okej, możesz tutaj.
Bo cię zarażę, tak jak ja. Jak koleżanka mnie w szpitala zaraziła.
To jest taka sypialnia trochę.
Dobra, widzimy się, jak to już nałożymy wszystkie rzeczy na twarz.
Dla takich dla gości. Tutaj są MMMsy.
Oprócz cieni.
Nie.
Chyba. Jakieś te, można tu podpisać
Tak.
Nie.
i sobie wybrać.
<laughs> Nie no nie.
Więc to jest taka... 3, 2, nie.
A jak ja się wstydzę, to ja takie boliki mam w szkole.
3, 2, 1, go! Za szybko skakujesz, musisz troszeczkę później, zobacz.
Serio?
Oj, czekaj. Ja już troszeczkę włączyłem, zobacz.
Jeszcze nie dałam odpauzowania.
O nie, faktycznie ciężko to jest.
Aha.
Ale da się, trzeba troszeczkę później wyskoczyć,
Ola.
Może jeszcze szyję.
Bella. Dawaj, tepnij się.
Ola.
What? Może co?
Powiedz swój sekret.
Troszeczkę później musisz wyskoczyć.
Mój sekret to, że nie wiem, jakie mam sobie ustawić hasło.
Dawaj, próbuj.
I mam sekret, <laughs> że jeszcze musimy, jak będzie,
Ajajaj, nie się. Tepnij się tutaj.
Laptop.
no to musimy iść takie same ciuchy kupić.
Próbuj jeszcze raz. No i widzisz, udało ci się.
To jest twój sekret?
I co teraz?
Tak.
To jest koniec.
Nie, bo też chyba to wie moja mama już i ja.
Chyba. No.
A jaki?
Sekret, który ty tylko wiesz.
A ja nie wiem.
Co ty szukasz?
Ja w ogóle sekretów nie mam przed mamą ani przed tobą.
Wow. Coś znalazłaś, jakaś
Na
Czy nigdy.
świeczka fajna, zobacz.
przykład, czy kiedyś byłaś w kimś zakochana?
Dziwne to. Wow. I co teraz?
W przedszkolu.
W szkole też, w tym,
Wow, coś mi tutaj szuka.
Nie.
ale ty mówiłaś!
O, znalazłaś diamenty!
Z tobą nie nagrywam.
Zostaw to moje!
Patrz, to jest już odpauzowane.
Nie okradaj mnie, nie okradaj mnie tutaj!
Siema.
Od dawna.
Nie okradaj!
No
Dobra, okej, udało ci się, Bella.
Ola, no nic.
Jak ci się podoba moja baza? Spoko.
Ja idę do domu.
Dobra, to ja tutaj wylecę.
Mam jedną rundę!
Mogę się tepnąć.
Zobaczysz, czekajcie.
A, okej, masz na game
Nie!
A Milena, chciałam na chwilę dać pauzę.
Ale nie ma tu wejścia nigdzie.
Czekajcie, gadam o swoich sekretach.
O!
Czekaj, dobra. No.
Dlaczego?
Dobra, już jesteśmy po raz kolejny.
No właśnie. Nigdzie nie jesteś zaznaczone. No a gdzie mam go dać?
Jakie?
Ale ma poliki.
No, <laughs> weź!
Ej.
Poliki! No bo mi się źle udało.
No powiedz, który pomieszczenie.
To wszystko przez ciebie.
Źle ci się. Że wygadałam twój sekret, że pójdziemy razem z moją mamą i mną.
Nie. Nie, to wszystko przez ciebie.
Działa chyba.
Siema.
Co to jest? O! Drzewo znalazłem, to
No, bo cię walnę. Piu.
to nie jest dobra skarb, Bella.
Piu.
Okej, słuchajcie, to był Belli skarb, udało mi się go znaleźć.
A, moje oko!
Bella zrobiła bardzo trudne zagadki.
Mamy jednoroz.
Ja zrobiłem dużo łatwiejsze na dzisiejszy odcinek.
Patrzcie, to jej pokój. Taki.
No!
To jest naprawdę fajne.
No ja to nie chcę przedtem pokazać.
Nie życzę sobie.
Tutaj.
Nie życzę sobie.
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał z budowania tajnych podziemnych baz.
No jeszcze nie posprzątałam.
Jeżeli tak, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na witoshop.pl.
No, wczoraj.
Momencie, dziękujemy za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym
Uwaga, czekaj, przełączę bajkę.
Muszę wam taki obiadek, co nie?
odcinku. Pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Boże, ten film. Jak widzicie, taki ma pilot. Musimy tym się obsługiwać.
Siemanko, z tej strony Wito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Nie chcę Belli. Ja chcę tą. Czekaj, nie tą. Chciałam tą Paul.
Ona siedzi tam daleko, nie wiem dlaczego. Jest.
No. Zostaw!
Au!
<laughs>
Noga mi szczeliła! Moja kamera.
A twoje już...
A prawda, że to nie jest telefon, tylko kamera?
Nie, to jest telefon.
To jest kamera.
Telefon, bo jakby była kamera, to by było na filmach cały ekran.
Nie, po prostu mam tylko malusią kamerę.
No, to na pewno taki telefon jak ja. Huawei. Dobra, już wyszło.
Dobra, widzimy się, no bo się boję, że będzie znowu awaria i użyję tylko tej palety.
To ja.
Tato, tato, kup mi psa, a ty, mamo, mi iPhone'a.
Jeszcze... No, ty dury! Ja już skończyłam. Tylko jeszcze ten.
Prada on the body.
Co tam urodziny? Co tam urodziny? Co tam urodziny? Chwilę nas słuchać. Co ty tam masz? Siema!
Osiem.
Znowu mam kolczyki.
Mi, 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 mi.
Mi. Ej!
Au revoir.
Au revoir.
Queen.
Ja już jestem pomalowana, a ty?
No nie mój kolor, no ale...
Już jestem pomalowana. Tak, wiem, brzydko.
Ja musiałam się trochę bardziej wysilić.
A ja nie, bo to jest... No co? Mam tu pomalowane i tak nie lubię tak bardzo być pomalowana. Szkoda, że nie wolno obrócić kamerę.
No!
Siema. Siemano.
Siemano.
Pipa. Żur, żur.
Żur, żur.
To akurat Milena śpiewa. Mi pana.
No, to nie ja!
To ty!
Co ja nie śpiewam?
Pierdziochu.
Mi pan.
Co ty zrobiłeś?
Ładnie, prawda?
Nie, trochę.
Dziubeczek.
Co? Ej, dawaj, czekaj. Czekajcie na chwilę. Gdzie mój telefon? A a miałam nie śpiewać.
Ej!
Co? Co?
Ty szubi dobie, że śpiewa!
Szubi dubi du, jesteś tu. Ała!
Szubi
Przynieś mi, przynieś, kłóciłam się, przynieś ten telefon. Kurwa mać, mówię, dopiero go przed chwilą kupiłam. Jak popatrz, co zrobiłaś. Wzięłaś go tylko na chwilę, on jest nowy. Popatrz, popatrz, na chwilę go tylko wzięłaś. Jak świnia, nie dostaniesz nic mojego, nawet nie próbuj mi tego brać. W Rossmannie, kurwa.
Ale ty jest!
No popatrz, jak szanujesz.
Ty tylko masz swoje rzeczy, a ze mną się nie podzielisz niczym.
Co się drzesz?
Cicho.
Ile masz lat? Jak ty wyglądasz?
Nagrywam chwila! Nie odzywaj się do mnie.
Co ty do mnie?
Okej. Okej. Nie. Dobra. Mała rodzinna kłutnia.
No, jak zawsze.
Tak o.
Ui!
Dobra.
Czekajcie, wiecie, jak ja śpiewam tak naprawdę? Pokazać wam?
Nie, nie puszczaj nic. Ona z takiej aplikacji puściła.
No.
Zaraz wam pokażę.
Czekajcie, teraz ty zaśpiewaj. Ale brzydki głos. Ty ładniejszy.
Dobra, jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji.
Jeszcze nie! Czekaj, jeszcze muszę.
Pa!
Piosenki!
Pa!